Siema ziomeczki, dzisiaj chciałem wam powiedzieć o tak niezwykłej przygodzie, która mnie spotkała. Nie? Widzę jakąś, no, laskę 9 na 10. Idzie sobie pięknie przez piękny ten, macha komuś. Myślę, że mi. Odmachuje jej, a potem okazuje się, że macha na taksi. Żeby je zawołać, żeby pojechać na lotnisko. Ja mówię, ja pomyślałem, żeby też pójść do taksi, gdzie ona właśnie weszła i powiedzieć, czy te, bo też chciałem pojechać sobie samolotem. No i udało się. W sumie dogadaliśmy się, pogadaliśmy fajnie z tą dziewczyną. No, było fajnie. A już gdy wysiedliśmy, ona powiedziała, że jedzie do Meksyku z samolotu NTR 456. A okazało się, że ja też wymyśliłem sobie, że pojadę tam i powiedziałem jej, że też jadę tam.